Bardzo pomysłowy w tych estetycznych kwestiach, na przykład w wykorzystaniu luster, bo scenograficznie te plany, one nie są sztuczne, jakby te przestrzenie wydają się bardzo naturalne i to byłby problem, żeby na przykład pokazać, że bohater gdzieś tam przechodzi w jakieś inne miejsce, obraca się, przekłada coś z miejsca na miejsce i ta kamera by latała cały czas na boki. No to by było troszeczkę dezorientujące, natomiast tutaj dzięki wykorzystaniu tych luster mamy stabilny kadr i później kamera przybliża się do lustra i widzimy wtedy z innej perspektywy, jak na przykład bohater coś chwyta, albo jak na początku widzimy jego plecy, to później w lustrze możemy zobaczyć jego mimikę.
To tutaj ten czas jest taki właśnie najbardziej eksplicytny, no bo już mamy sam motyw tej tytułowej pętli, czyli tak naprawdę historia głównego bohatera zatacza koło. I to dosłownie, bo zaczyna w mieszkaniu, kończy w mieszkaniu się historia Kuby. Często też właśnie w każdej scenie na przykład pojawia się dialog, w którym postacie przedstawiają, która jest w danym momencie godzina, ponieważ nasz główny bohater no czeka, tak? No właśnie to czekanie w tym napięciu jest tutaj stematyzowane, że on mówi: jeszcze tylko kilka godzin, już mi idzie dobrze, już zaraz uwolnię się od tego wszystkiego.